Instruktor teatralny są naszymi dzisiejszymi gośćmi dnia. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Szopka bożonarodzeniowa, która znajduje się w klasztorze u ojców kapucynów, to tradycja, która ma bardzo długą historię i może od tego zacznijmy naszą rozmowę, opowiedzmy i też niektórym po prostu przypomnijmy, jaka jest historia szopki.
Historia szopki jest bardzo długa, oczywiście znacznie dłuższa niż nasza współpraca z klasztorem Ojców Kapucynów, ponieważ z tego co wiem, to jej początki sięgają lat 30. albo czy 40. XX wieku, kiedy to szopka została utworzona i potem prowadzona przez ojców kapucynów, przez pasjonatów i przyjaciół klasztoru. Natomiast pracownia teatralna Teatru Lalki i Aktora w Łomży związała swoje losy z szopką w roku 2002. Była taka sytuacja, że poznaliśmy ojca Bogdana Augustyniaka, który wtedy był w klasztorze w Łomży i zaprzyjaźniliśmy się z nim, ponieważ ojciec Bogdan Augustyniak jest fotografikiem, miał wystawy swoich fotografii w galerii pod Arkadami u Przemysława Karwowskiego, który prowadził tę galerię. I na gruncie tej przyjaźni artystycznej rozwinęła się także taka współpraca dotycząca właśnie szopki. A potrzebą ducha, remont tej szopki był taką potrzebą ducha, potrzebą estetyczną, ponieważ o ile szopka, którą znamy my z dzieciństwa, ja, mój kolega Robert i wielu innych ludzi, łomżyniaków, którzy pamiętają szopkę z lat 60., 70., kiedy jako małe dzieci byli przyprowadzani do szopki w czasie Bożego Narodzenia i w czasie tego okresu świątecznego. Szopka wtedy była ładna, była skromna, była siermiężna, tak jak tamte czasy, ponieważ wiele dekoracji w tle było wykonanych z szarego papieru. Figury były pomalowane dostępnymi wtedy farbami, czyli te farby były przeważnie ciemne, zabezpieczane pokostem, co dodatkowo powodowało, że ten kolor tych wszystkich figur był taki żółtawy. I ona była taka skromna i ładna. Natomiast potem wraz z latami, przyszły lata 80., 90., ona obrosła takimi niepotrzebnymi rzeczami, bo jest takie zdjęcie, zanim my zaczęliśmy tę szopkę remontować, jest takie zdjęcie, na którym widać, że większość dekoracji wykonana jest ze styropianu, pomalowana no dość tak w bardzo taki niechlujny nawet sposób, że dużo jest tam kwiatów sztucznych, takiego sychu z choinek sztucznych, jakichś po prostu elementów ozdobnych. Na przykład postać świętego Jana Pawła II była wycięta z fotografii i umieszczona tam w taki prosty sposób. Siedział na środku Mikołaj, zrobiony, pamiętam, z lalki Barbie, który brodę miał z waty.
I my po prostu patrząc na tę taką niekorzystną przemianę szopki w niekorzystnym takim kierunku estetycznym, stwierdziliśmy w pracowni plastycznej, że moglibyśmy coś z tym zrobić. I wtedy tak się szczęśliwie złożyło, że był właśnie nasz ojciec Bogdan Augustyniak. Poszliśmy do ówczesnego gwardiana klasztoru, ojca Waldemara Grubki. Rozmawialiśmy z naszym panem dyrektorem Jarosławem Antoniukiem. I wtedy właśnie na początku roku 2002 powstał pomysł, żeby tę szopkę rewitalizować.
I do tej pory jest...
Tak, i to trwa już 22 lata. Przy tej szopce pracowało mnóstwo ludzi z teatru. Wszyscy, którzy pracowali w pracowni plastycznej, technicznej, pracownicy sceny, więc to już jest około dwudziestu kilku osób. Wszystkie te osoby są upamiętnione taką tabliczką, która tam wisi z boku, troszeczkę ukryta, żeby to nie było na pierwszym planie, ale są tam uwiecznione wszystkie nazwiska kolegów, których teraz no, długo byłoby wyliczać i nie chciałabym nikogo pominąć. Oczywiście projekt tej koncepcji plastycznej szopki stworzył Przemysław Karwowski, wieloletni nasz scenograf, artysta plastyk. I ten remont szopki był robiony etapami, dlatego że <clears throat> początkowo oczywiście wszystko trzeba było to zdemontować. Potem zaczęliśmy od tego, że w tym takim zwykłym pomieszczeniu, które miało normalne gabaryty normalnego pomieszczenia, zbudowaliśmy sklepienie kolebkowe, żeby to nawiązywało do czasów architektury romańskiej. Więc to też było takie, początkowo to były takie prace ciężkie, ciesielskie, bo trzeba było zrobić całą konstrukcję w suficie i to właśnie koledzy z pracowni technicznej robili. Potem to malowaliśmy. Następnie były tworzone nowe jakby takie konstrukcje, które dają tło dla wszelkich dekoracji, czyli został stworzony pejzaż Łomży, z tym, że ta Łomża w tle, tam na najdalszym planie w szopce, nawiązuje do Łomży średniowiecznej, gotyckiej, tak jak ona wyglądała, z prawdopodobnym wyglądem ratusza łomżyńskiego. Wiem, że Przemysław Karwowski, żeby dotrzeć do tego, jak wyglądał ratusz średniowieczny w Łomży, odbył kiedyś taką podróż do Tarnowa, bo tam bardzo podobny jest ratusz jeszcze zachowany.
I porównując...
I porównując, dedukując, oczywiście literatura fachowa do tego i tak tam można właśnie w tej szopce łomżyńskiej zobaczyć, jak wyglądał ten ratusz łomżyński. A więc tak, średniowieczna Łomża, oczywiście skaczący jelonek, rzeka Narew z łodzią, która pływa po tej rzece Narwi, to wszystko jest ruchome. Następnie na bliższym planie jest Rzym z Watykanem, z postacią kolejnego papieża, bo już trzeciego papieża teraz żeśmy w szopce umieścili, począwszy od Jana Pawła II, poprzez Benedykta XVI, Teraz mamy Franciszka.
Umieścili.
Potem przy Watykanie jest Asyż zbudowany. W Asyżu jest oczywiście umieszczona rzeźba świętego Franciszka, też wzięta, wyrzeźbiona przez właśnie naszego scenografa.
Świętego Franciszka. Mhm.
Wzięta jest z tych wizerunków świętego Franciszka, które są w Asyżu. Po prawej stronie jakby tej całej sceny szopkowej znajduje się Betlejem. No i poniżej stworzony jest taki świat, który ma nawiązywać do naszego regionu. To wynika z naszego patriotyzmu lokalnego.
I ta historia lokalna też jest ukazana.
Tak. Tak, i historia lokalna, oczywiście.
Mhm.
I tutaj tam są takie pagórki, płotki, kapliczka, która nawiązuje do Kurpiowszczyzny, do Mazowsza, czyli nasze takie rodzime krajobrazy, wśród których przechodzi ten korowód, no i są umieszczane poszczególne postaci.
Szopka oczywiście znana jest nie tylko łomżyniakom, ale mieszkańcom całego regionu, a nawet Polski. Jakie reakcje wzbudza? Bo niektórzy nawet nie wyobrażają sobie świąt bez odwiedzenia szopki u ojców kapucynów.
Tak, ona się wiąże już teraz z Łomżą, bo jest takim znakiem rozpoznawczym Łomży. Mieszkańcy Łomży przyprowadzają tam swoje dzieci. Kolejne pokolenia przychodzą pokłonić się narodzonemu Jezusowi. Przychodzą ludzie, przyjeżdżają ludzie z okolic. Wiem, że widzowie, którzy przyjeżdżają do teatru, to są dzieci, młodzież, również bardzo chętnie po spektaklu naszym teatralnym udają się w tym okresie bożonarodzeniowym do klasztoru Ojców Kapucynów, żeby zobaczyć szopkę, bo jej sława niesie się jednak poza Łomżę, daleko, poza granice kraju też.
Taki znak rozpoznawczy tutaj u nas w mieście też.
Znak rozpoznawczy i ja myślę, może to nieskromnie zabrzmi w moich ustach, ale że jest to powód do dumy, dlatego że nasza szopka jest naprawdę bardzo ładna, jest taka spójna formalnie, jest przejrzysta, może wiele przybliżyć nawet z historii właśnie Kościoła polskiego i nie tylko, z historii powszechnej Kościoła, z historii Polski, bo przecież korowód postaci też wiąże się właśnie z historią Polski, z naszym regionem.
Mhm. Elementy w szopce są bardzo małe, takie drobne i wymagają z pewnością dużo pracy. Jakie trudności są napotykane podczas tworzenia tych małych elementów?
No na pewno trzeba to zaplanować, to jest wiadomo. Nie? Jeśli jakaś nowa postać dochodzi, to trzeba zrobić plan, rysunek, później odwzorować to. Z reguły to jest zrobione ze sklejki postać. Później elementy takie, które mają być ruchome, czyli nie wiem, ręka, w koniach na przykład cztery nogi, które mają się ruszać. To wszystko trzeba przemyśleć.
skonstruować jakby i później jeszcze przenieść to wszystko na te wózki, na których stoją te postacie. Też zamontować elementy, które będą odpowiednio poruszać, żeby to było takie no, w miarę naturalnie <laughs> wyglądało, prawda?
Mhm.
Że koń rusza nogami albo postać rusza ręką. I to jest, no i staramy się to robić precyzyjnie dosyć. O ile ta szopka od tyłu wygląda troszkę inaczej, bo wszyscy widzą z przodu te postacie ładne, a z tyłu po prostu tam jest, to jest taka jedna wielka machina drewniano, trochę metalowa i to takie, to musi po prostu działać, to musi wszystko się obracać, te pasy i tak dalej, i tak dalej. Więc no to tam trzeba zachować precyzję w tym wszystkim, żeby to spełniało swoją rolę.
I które elementy wymagają najwięcej czasu i precyzji?
Ja myślę, że to właśnie te ruchome. W tym roku na przykład konserwując tą szopkę, doszliśmy do wniosku, że latem będziemy musieli tam pójść z kolegami i trzeba będzie jakby odświeżyć, wykonać renowację tych wszystkich kół zamachowych, jakby tych, których się obracają, elementów, które się obracają, bo to one są takie przykręcone, niektóre są poprzybijane gwoździami po prostu i wiadomo, że przez te około ponad 70 lat, no to te elementy się zużywają, trzeba je, no niektóre pewnie będziemy musieli jakby wykonać na nowo, te, które się dadzą użyć, zostaną, a i co jeszcze?
A jak wiele osób pracuje w takim razie przy stworzeniu tej szopki?
Przy stworzeniu szopki, więc no tak jak koleżanka wspomniała też wcześniej, też ci pracownicy, którzy no już nie zapracują, bo są na emeryturze, a teraz nas zostało osób w pracowni 3 osoby technicznej, czyli stolarz, konstruktor i jeszcze kolega, który pomaga i 2 osoby z pracowni plastycznej.
I za każdym razem dołączają nowe postacie. Jakie w ostatnich latach dołączyły?
W ostatnich latach dołączył Carlo Acutis z Asyżu, który jest patronem młodzieży. Dołączyły dzieci fatimskie, a w ostatnim roku była namalowana błogosławiona rodzina Ulmów. I te postaci, które pojawiają się wraz z po prostu kanonizowaniem świętych błogosławionych, one trafiają w takie miejsca, gdzie nie jadą już w korowodzie, ale są umieszczane właśnie w tej przestrzeni Asyżu, w przestrzeni tej właśnie tej dolnej, gdzie jest jakby zaaranżowany ten kurpiowski krajobraz. Także tam W tym roku akurat nie było nowej postaci, ale każdego roku nad żłóbkiem pojawia się nowe hasło wyznaczone przez Kościół. I w tym roku jest to hasło Rok Święty 2025, Pielgrzymi Nadziei. Także jeżeli chodzi o stronę plastyczną, w tym roku nie było wiele tej pracy, nie było malowania dużo, natomiast właśnie tak jak tutaj kolega wspomniał, my też zajmujemy się tą techniczną stroną i to są bardzo, bardzo ciężkie wyzwania, bo przychodzimy, dzisiaj coś działa, jutro coś nie działa, także my w szopce pojawiamy się co najmniej już w październiku, a w przyszłym roku właśnie tak jak koledzy mówią, że my przyjdziemy chyba latem, kiedy wszyscy będą jeszcze daleko od Bożego Narodzenia i będziemy robili te prace takie typowo konstruktorskie.
Mhm. A w jaki sposób działa mechanizm? Bo to też nie jest prosta sprawa.
Nie jest prosta. <clears throat> To jest ciekawe, bo to jest jeden główny silnik, który jakby napędza, który jest motorem tego wszystkiego, a później z tego silnika są przenoszone właśnie napędy za pomocą pasów transmisyjnych, większych, mniejszych, na koła pasowe, które też właśnie każde koło odpowiada za inny element. Jeden za łódkę, drugi za falę tej narwi, trzeci za te dzieci zjeżdżające, kolejny jeszcze za postacie. Więc to no jest to skomplikowane dosyć i zawsze mnie to dziwi, że ktoś naprawdę miał taki umysł, że to wszystko ogarnął i wymyślił, że to działa. Nie? To jest bardzo ciekawe.
Tyle pracy i tyle serca włożonego w to wszystko i później są takie efekty, które można podziwiać i
Mhm. Tak, zdecydowanie. I są. Tak.
Powiem tylko, że pierwszy raz jak miałam okazję zobaczyć tę szopkę od kulis, to takie trochę przerażenie ogarnia,
cieszą oko.
Mm.
prawda, że to wszystko działa, bo to naprawdę jest, widać, że to mnóstwo ludzi przy tym pracowało, że mnóstwo serca pracy zostało włożone przez te 70 lat, bo to podkreślam, no nie tylko my, nie tylko teatr, tylko twórcy szopki i teraz to wszystko kontynuować, żeby to miało, żeby to działało, żeby było sprawne, naprawdę jest to wyzwanie.
W takim razie co daje taką największą satysfakcję podczas tego całego procesu tworzenia szopki? Bo to jednak taka tradycja.
To jest tradycja. My jesteśmy patriotami lokalnymi i za każdym razem, właśnie to w tym roku też miało miejsce, kiedy idziemy do tej szopki w październiku, otwieramy ją, to ona za każdym razem powoduje takie wzruszenie, takie odczucia, że kurczę, to my zrobiliśmy, to jest takie piękne i aż serce rośnie.
Mm.
Naprawdę są to duma też, tak.
I taka duma też.
I tak, i jak przychodzą dzieciaki i słyszy się, że tak, znamy szopkę, byliśmy z rodzicami, całe pokolenie ludzi przecież wyrosło już na tej szopce, kilka pokoleń, prawda, i na tych poprzednich szopkach, i na tej naszej, że tak się wyrażę, tak, i my też, no bo przecież 22 lata w życiu człowieka to już jest kawał czasu, także to jest ogromny sentyment.
Tak jest dumny z tego po prostu. Mm. No i my też.
I szopka tradycyjnie jest zawsze uruchamiana po pasterce.
Po pasterce, tak, tak.
Pasterce, tak.
Pamiętam pierwsze to uruchomienie tej odnowionej szopki, to był rok 2002.
Po pasterce mnóstwo ludzi w kościele, a my przeżywamy i denerwujemy się tak jak przed premierą teatralną. Po prostu emocje i trema, czy wszystko ruszy, czy wszystko będzie chodziło zgodnie z planem, czy wszystko będzie działało, czy się spodoba. Także pamiętam i właściwie te emocje w pewnym sensie towarzyszą nam każdego roku, bo czekamy na to uruchomienie szopki, na te recenzje, na te po prostu dobre, dobre emocje i związane właśnie z tym, z tą szopką naszą.
Mhm. I do kiedy można ją oglądać?
Oczywiście do końca okresu bożonarodzeniowego, czyli do 2 lutego, do Święta Matki Boskiej Gromnicznej, można oglądać szopkę.
Mhm.
No, także w niedzielę po mszy świętej, ale myślę, że codziennie też ojcowie kapucyni będą udostępniali szopkę.
Ewa Filochowska-Karwowska, kierownik pracowni plastycznej w Teatrze Lalki i Aktora w Łomży i pan Robert Wieczorek, konstruktor teatralny, byli naszymi dzisiejszymi gośćmi dnia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy. Do zobaczenia w szopce.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie. Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
Nasz gość dnia.